Siemanko ludziska, Fifek z tej strony i w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co ludzie pogubili po mojówce. Wbijam na Cabeza de Toro moim standardowym wejściem. Woda, jak widzicie, krystalicznie czysta i spokojna, co mnie niezmiernie cieszy. Patrzcie, ziomeczek sobie łowi rybki. Nice. Zaraz zobaczymy, jak będzie rzucał siatką do wody. Zaczynam dzisiaj od tej miejscówki przy hotelu Catalonia i będę kierował się na marinę standardowo. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Zaczynamy, ludziska. Zawleczka. Drut. Eurocencik, tylko skąd teraz? Pytanko. <laughs> Espania. Z Hiszpanii prosto. Jest. Destrukt. Jeden peso? Chyba nie. Zobaczymy w domu. Kawał żelastwa. Nie, nie biorę tego. Nie mam kieszeni. Śruba kolejna. No problem, no problem. Cefix jakiś. Cały taki. Kurwa, ile to waży? To ucho musiało być tak obciążone. <laughs> A, dziadostwo jakieś.
To jest koniec. <laughs> Patrzcie. 18 karatów. Coś mnie podkusiło, żeby w krzunach poszukać. Bo tu nigdzie sygnałów tutaj na piasku nigdzie nic nie było. Mówię, przejdę się. Przepłynę się, mówię, po tych krzakach tu, patrzcie. Moi drodzy, drugie złoto. 585. Sreberko. Kolczyk. Chyba pierwszy mój srebrny kolczyk. Co tu jest napisane? 925 na pewno, ale co to jest? Ech. Milaria? Nie wiem. <laughs> Dobra.
No, no, Polish. De nada, de nada. O Jezu, chłopaki wyjęli drona. DJI-a. Chyba jakiś droższy taki był. Nie był ten taki malutki. No i zmykam na drugą miejscówkę. Tam dzisiaj udało się wyciągnąć 2 złotka. 18 karatów i próba 585. Nie wiem, ile to jest karatów. Kurde, muszę się tego nauczyć, się zapamiętać. No, ale są. Dwa sobie wiszą ładnie. No, także zmykam na drugą miejscóweczkę i widzimy się już we wodzie. Jakby ktoś pytał, czy są glony, to są glony, ale tu klepie, ja jebę. Dobra, idę szybko. Nie, nie polecam tego wąchać. Druga miejscóweczka, moi drodzy. Tak następująco wygląda. Wskakuję. Są jakieś bicia. Coś tym razem. Chyba złoto. Next one. Today I found like 3.
Today?
Yeah.
Ooh.
This one 18 karat gold. This one 15 karat gold.
Uh-huh.
And I think this is white gold.
Oh, good. Oh.
Yeah, it has something here. Very good day. <laughs>
What is it?
This is metal detector.
Metal detector.
See, like here.
Ah.
Ah. <laughs> Ah, nice. Dobra, misiaki, to by było na dzisiaj tyle. Idę zrobić jeszcze standardowy zrzut śmieci i zmykam do domu. Ale się dzisiaj udało. Przyszedłem w ogóle na plażę z nadzieją na cokolwiek, a wychodzę z 3 złotami, także dzień udany. No, dobra. Buteleczki do śmietnika i standardowo, co z kieszeni. Dzisiaj też jakieś szkło było straszne. Powychodziło trochę złomu.
I pełno gwoździ jakiś znowu standardowo. Jakieś... Dobra, wyczerpała mi się bateria przy zrzucie śmieci. Ale tak, no widzieliście. Pełno gratów znowu. No ale 3 razy złoto dzisiaj. 3 pierścionki. Zaraz wam przebitki zrobię jakieś. Pewnie. Albo na podsumowanku wam pokażę, co to wyszło. No masakra. Ja jestem w szoku. Bo ostatnimi czasy to tak wychodziłem, coś tam wpadało, ale nic spektakularnego. A tu 3 razy złoto jednego dnia. Od 10 jestem tutaj. Jest godzina 17. 7 godzin. Taki normalny dzień pracy. <laughs> Także żegnam się z Cabezą. Oddała mi dzisiaj bardzo ładnie. I widzimy się na podsumowanku już.
No i dobra, kochani, jeszcze szybkie podsumowanie. Na dzisiejszym wypadzie, mega wypadzie, chyba rekord życiowy, nie wiem, kiedy go pobiję. 3 złote obrączki wpadły. Łącznie 14, prawie 15 gramów złota, z czego to jest 18K, to jest 585 i to jest 585 próba. Aj, powiem wam, tyle emocji, co na tym wypadzie to dawno nie miałem. I z takich mniejszych pierdołek jeszcze wpadły dwa kolczyki. Z czego ten to sreberko. Coś takiego. Kur. No i taka bulwa wielka, ale to chyba miedziucha. Tu gdzieś przebija nawet. No, także tak. Zrobię wam jeszcze przebitki szybkie teraz. 3 złote obrączki na jednym wypadzie. <laughs> No, dobra, misiaki, trzymajcie się. Następny wypad przewidziany jest za kilka dni chyba, bo na razie jest strasznie dużo wodorostów i bardzo mało ludzi do wody wchodzi. Także nie ma wielu sygnałów, ale nic. Jakoś poradzimy sobie. Co z kotem? Kot żyje, ma się dobrze, łapka prawie wyleczona. Lecimy jeszcze do weterynarza i będziemy ogarniać temat. No, a tymczasem do następnego. Trzymajcie się. Bye!